Witajcie w drugim odcinku programu Disco Polo Flesz. W dzisiejszym wydaniu zaprezentujemy Wam nowe teledyski, informacje życia gwiazd oraz relacje z imprezy. Zapraszamy do oglądania.
Chcę iść do ciebie, potem nie. Ciągle kręci, miga się. Obiecuję, daje mniej. Taka aparatka z niej. Chcę do ciebie, potem nie. Ciągle kręci, miga się. Obiecuję, daje mniej. Taka aparatka z niej.
Po Zołzie przyszedł czas na aparatkę. Joker udostępnił na początku września swoją najnowszą produkcję, która powstała przy współpracy z DJ-em Sequencem. Jak zdradza nam sam wokalista, utwór opowiada o dziewczynie, która kusi, uwodzi, facet się napala, a tu psikus. Żarty, żarciki to domena głównej bohaterki.
O Boże, co się stało? Niczego nie
12 września bawiliśmy się na gali Disco Polo w klubie Disco Playboy Show. Na scenie zaprezentowały się gwiazdy muzyki disco, a wśród nich Pudzian Band, z którym udało nam się porozmawiać.
Hejka kochani, z tej strony formacja Pudzian Band. Właśnie jesteśmy w miejscowości Bojszowy. Właśnie przed chwilą zagraliśmy koncert. Zagraliśmy tutaj właśnie swoje najlepsze hiciory, takie jak Cała Sala, Bądź wierna mi, Mój Aniele, Jesteś wszystkim, co dziś mam i swój najnowszy utwór, premierowo dzisiaj, Weekend Polaka. Publiczność była niesamowita, bawiła się razem z nami, także nic dodać, nic ująć. Teraz troszeczkę trzeba odsapnąć i brać się dalej do roboty.
Oraz gwiazda wieczoru grupa Powerplay.
Nic tak nie kręci, jak rozpalone ciało twe. A gdzie uciekasz? I o, o, nie uciekaj, o, o, nie musisz mówić się, o, o, dłużej nie czekaj.
Zobaczcie całą relację z tej imprezy na disco-polo.info. Top Disco Polo to 20 najczęściej oglądanych teledysków w naszym serwisie discoklipy.com. Co tydzień nowe notowanie, zaglądajcie na disco-polo.info, aby dowiedzieć się, co jest numerem 1. Tylko nieliczni mają zaszczyt wystąpić na Stadionie Narodowym. To wyróżnienie spotkało ostatnio grupę Boys, która miała przyjemność zaśpiewać dla kilkudziesięciotysięcznej publiczności. Zobaczcie fragment wideo z tej imprezy.
Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak przez całe życie.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Już teraz nie tylko piękni i młodzi, ale również wysportowani. Magda i Dawid nieprzerwanie pracują nad swoją sylwetką pod okiem trenera personalnego, którym jest Łukasz Piłat.
Siemanko, jak już zdążyliście zauważyć, my intensywnie trenujemy od początku września razem z Łukaszem. Kochani, myślę, że bardzo warto zainwestować w siebie i w swoje zdrowie i sylwetkę. Jest ciężko, nie ukrywamy, bo dzisiaj mieliśmy dosłownie kilka godzin snu, ale od rana jesteśmy na siłowni, walczymy. Myślę, że warto przejść na styl fit, bo to jest po pierwsze modne, a po drugie lepiej człowiek się czuje. Zachęcamy Was do tego, trzymajcie za nas kciuki, my już efekty swoje pierwsze widzimy. Pozdrawiamy bardzo serdecznie, cześć!
Uwaga, konkurs! W jednym z teledysków występuje luzak, o którym prawdy się nie dowiesz. Swoją ostatnią pensję wydał na adidasy, chociaż pracuje, to nigdy nie ma kasy. Robi co lubi i żyje jak chce, posiada również komórki dwie. Jeśli wiesz, jaką produkcję ma na myśli ekipa redakcji portalu disco-polo.info, to umieść swoją odpowiedź pod drugim odcinkiem programu Disco Polo Flesz w serwisie YouTube. Być może właśnie ty zostaniesz wybrany jako jeden z trójki zwycięzców, którzy otrzymają od nas płytę oraz smyczkę.
Będziesz moja, będziesz moja.
Na sam koniec gorąca premiera Marcina Siegniczuka. Będziesz moja, moja, moja. To lekka, dość finezyjna i okraszona po raz kolejny niebanalnym tekstem produkcja, w której Marcin gra wa-bank. Artysta ponownie wykonał zabieg, w którym świadomie odbiegł formą teledysku od treści. Koniecznie zobaczcie.
Będziesz moja, będziesz moja, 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 moja. Kiedy to będzie, tego jeszcze nie wiem. Rozdajesz uśmiech, kusisz swym spojrzeniem.
W trzecim wydaniu również nie zabraknie gorących premier, relacji z imprezy, nowinek z portalu disco-polo.info oraz wyników konkursu. Zatem do usłyszenia.